Jest wiele kontrowersji wokół T T I P i te korzyści nie są takie oczywiste. Wydaje mi się, stąd się te kontrowersje biorą, bo jeżeli mówimy o wzrostach P K B w okresie dziesięć dwadzieścia lat, takie są szacunki, takie są modele, które są stosowane do tego, żeby te, powiedzmy, przewidywania przybliżać, no to mówimy o jakichś wzrostach raptem w granicach, powiedzmy, zero przecinek trzy dziesiąte, prawda, albo jeden przecinek dwa średnio na przykład dla, dla całej Unii Europejskiej. Więc no to trzeba przyznać, no jakoś nie są bardzo obezwładniające wyniki. No, i trudno jest bardzo moim zdaniem mówić o tych korzyściach w sposób jednoznaczny, dlatego że liberalizacja w ogóle może przynieść takie, powiedziałabym, przemiany tytuły bardzo strukturalne, jakościowe. Mówi się o tym dość powszechnie, że to jest taki zastrzyk, nowa presja konkurencyjna dla Europy. Ale znów, kiedy patrzy się na wskaźniki dotyczące pewnych pomiarów konkurencyjności gospodarek europejskich, okazuje się, że w porównaniu do Stanów Zjednoczonych wcale nie wypadają one aż tak źle. Na pewno to jest sytuacja, w której następuje pewna unifikacja. Następuje otwarcie gospodarki, unifikacja przepisów. W jakim zakresie Polska będzie musiała to przyjąć? No to tak jak mówię, to zależy, prawda, od wyników negocjacji, które są trudne, no bo z jednej strony jest model socjalny Europy, chroniący prawa pracownicze, bardzo dbający o normy środowiska, no a z drugiej strony no, mamy gospodarkę amerykańską, która funkcjonuje nieco inaczej, więc trudno mi powiedzieć w tej chwili tak naprawdę.
Co może być ewentualnie pozytywne dla Polski?
Ja, ja jednak myślę, że napływ wzmożonych inwestycji to jest takie, co może dobrego jakby się przytrafić Polsce. Myślę, wie pan, ponadto, że polskie firmy, te najbardziej konkurencyjne, one już w tej chwili bronią się. Jeśli one by zyskały nowe dostępy do rynków poprzez zliberalizowanie przepisów, myślę, że te firmy potrafiłyby to wykorzystać. Jaki jest ten bilans netto, to znaczy, które, jak to wypada ostatecznie dla gospodarki, no to ja myślę, że to jednak właśnie te szacunki, które mówią gdzieś dla Polski, że wzrost P K B kształtuje się gdzieś w tych dziesięciu do dwudziestu latach w granicach ten jeden procent, może dwa, może trzy procent, to, to, to jest chyba prawdopodobnie takie realistyczne. Natomiast y, pewne przekształcenia jakościowe, czyli znów ta presja, prawda, pro-, takie zwiększenie konkurencyjności, pozycji konkurencyjnej, pewne przemiany strukturalne w gospodarce, no myślę, że, że to jest pozytywne.